Gala będzie świetna.
Jakie jeszcze plany na przyszłe lata?
To mówił zawsze Sosai Oyama.
Kto dzisiaj wygra? OS! Witam Was na Mistrzostwach Europy Open. Właśnie znajdujemy się na sali, na której odbędzie się ten turniej, który będzie jednocześnie 15. edycją Kokoro Cup. A powodów do świętowania jest jeszcze kilka. Serdecznie zapraszam do zobaczenia relacji z tej ostatniej, najważniejszej imprezy w Federacji WKO. OS! Jest ze mną sensei Tomasz Lewkowicz. Sensei, czego możemy się dzisiaj spodziewać po tym turnieju?
Myślę, że świetnych walk na bardzo wysokim poziomie. Na pewno kategoria kobiet będzie bardzo mocna. Bardzo dużo zawodniczek startuje. Większość z nich w bardzo dobrej dyspozycji, świeżo po Mistrzostwach Świata. Te Mistrzostwa Europy dla kobiet to jest również kwalifikacja na Mistrzostwa Świata Open w przyszłym roku. Ósemka najlepszych zawodniczek zdobywa kwalifikacje, więc tutaj walki będą na pewno mocne i jest to co walczyć. Plus mężczyźni, jak zawsze, otwarta kategoria, koronna wręcz konkurencja Kyokushin. Świetni zawodnicy, topowi zawodnicy z całej Europy, więc no, gala będzie świetna.
Os, kto dzisiaj wygra?
Nasi.
Nasi to kto?
Polska.
Konkret, konkret.
A, to TKS Karate.
Ile będzie nokautów?
Wszystkie.
Komu kibicujesz?
No Markowi oczywiście.
Dzisiaj znowu 30%?
No dzisiaj może coś więcej damy, wiesz. Już końcówka roku, także mamy jakieś zapasy jeszcze.
Ile będzie nokautów?
Na mnie zero.
A ty ile rzucisz?
Tyle, ile mi pozwolą. Ja jestem zawsze otwarty na opcje. Jak ktoś się ustawi, to ja bardzo chętnie.
Kto dzisiaj wygra?
Jeżeli chodzi o kobiety, to wygra Kasia Jaśkowska.
A o mężczyzn?
Marek Wolny. Kibicuję oczywiście tylko i wyłącznie Polakom. Oby nie walczyli tak, jak polska drużyna gra w piłkę nożną.
Oby nie.
Ze mną Katarzyna Jaśkowska, obecna mistrzyni Polski Open, a dzisiaj już po pierwszej wygranej walce. Jak się czujesz? Jak oceniasz swoją walkę pierwszą?
Duży stres wbrew pozorom, te zawody tak na koniec roku, więc już wszyscy, mam wrażenie, że czują klimat świąt i nadchodzącego już jednak wolnego troszkę. Ale walka dość ciężka, jak na pierwszą walkę, ponieważ miałam też dogrywkę i zawodniczka, której nie kojarzyłam, ponoć miała przerwę i po prostu walka była dość ciężka, ale w porządku. Czułam się dobrze, kondycyjnie też było ok, także byle do przodu.
Jesteśmy po 1/8 finału kobiet, jak i mężczyzn. Co możemy powiedzieć o tych walkach? Marta Lubos przeszła do ćwierćfinału po wygranej przez Ippon, a jeśli chodzi o mężczyzn, to Marek Wolny i Marek Odzeniak. Jeśli chodzi o Marka Odzeniaka, walka trwała pełny wymiar i w ostatniej dogrywce udało mu się wygrać. Natomiast jeśli chodzi o Marka Wolnego, to po pierwszej dogrywce sędziowie już pokazali na jego wygraną. Oprócz Polaków na pewno świetną dyspozycję Miriam Bjorklund, Lili Mezo, Brigida Sfinkunajte. Bardzo szybkie, bardzo dynamiczne ręce, więc liczymy, że ta Litwinka na pewno coś tutaj dzisiaj jeszcze wywalczy. Czekamy na półfinały i zobaczmy, co będzie się działo dalej. Ze mną Shihan Remigiusz Karpiński, prezes Polskiej Federacji Karate Shinkyokushin. Shihan, w tym roku najważniejsze imprezy karate WKO w Polsce. Wagowe Mistrzostwa Europy, wagowe Mistrzostwa Świata i teraz Mistrzostwa Europy Open. Dużo imprez, dużo sukcesów organizacyjnych. W takim razie jakie jeszcze plany na przyszłe lata, jeśli chodzi o Polską Federację Karate Shinkyokushin?
No na razie chcielibyśmy odpocząć od organizacji imprez, dać troszkę wytchnienia i dać możliwość wykazania się innym krajom, żeby mogły sobie również nabrać doświadczenia i pobawić w taką organizację.
Aczkolwiek mamy już plany zgłoszonych imprez na 2024 rok i 2025. Tutaj mogę powiedzieć, że na chwilę obecną jest brany pod uwagę Wrocław, Mistrzostwa Kadetów, Juniorów i Młodzieżowców i Sosnowiec jako Mistrzostwa Europy Seniorów. I europejska organizacja będzie rozstrzygała, czy takie mistrzostwa się będą mogły odbyć. Chciałem również tutaj bardzo pogratulować organizatorowi Mariuszowi Mazurowi, Bielańskiemu Klubowi Karate. To jest klub z ogromną tradycją, z ogromną historią i te jego 30-lecie w tym roku obchodzone jest naprawdę wielkim, wielkim ich świętem.
W takim razie trzymamy gorąco kciuki, żeby po raz kolejny wielkie imprezy zagościły w Polsce i już czekamy z niecierpliwością na półfinały i finały w kategorii otwartej tutaj w Warszawie. Ze mną Shihan Mariusz Mazur, główny organizator dzisiejszego wydarzenia, które jest połączone z wieloma jubileuszami.
No tak, tak się składa, że klub w tym roku obchodzi 30-lecie. No i tak się też złożyło, że 40 lat temu pod okiem Shihan, wtedy senpai jeszcze Macieja Mierzyńskiego, rozpocząłem treningi w Kieleckim Klubie Karate.
Shihan przy pewnych rozmowach między nami wspominał bardzo często, że karatecy powinni się cechować dużą pokorą. Dlaczego to takie ważne?
Ten zwariowany świat, pogoń za sukcesem. Tak naprawdę dzisiaj kto zrobi większą głupotę, ten zyskuje większy aplauz, ale ten aplauz trwa krótką chwilę. A tak naprawdę życie składa się z takich konkretnych, codziennych, żmudnych rzeczy. I myślę, że ta wojna w Ukrainie tak blisko nas pokazała, że w każdej chwili może się zmienić spokojne, dostatnie życie w niedostatnie i wtedy odgrywają rolę wartości. Przyjaźń, szacunek. Kiedy jest sytuacja trudna i pieniądze nie mogą nic załatwić, to wtedy tylko ludzka empatia, ludzka pomoc i wspólne działanie mogą nam pozwolić przezwyciężyć trudne sytuacje. To mówił zawsze Sosai Oyama. To był człowiek, który przeżył wojnę, więc wiedział, o czym mówi. I myślę, że to jest wielki, wielki testament, który nam pozostawił i mam nadzieję, że młodzi ludzie też to zrozumieją. Że nie dadzą się oszukiwać, manipulować, tylko będą starali się skupić na tym, co rzeczywiście jest najbardziej wartościowe i będą starali się posługiwać tym, co mają w sercu, a nie tym, co im ktoś podpowiada na zasadzie jakiegoś drobnego, małego, czasami szaleńczego sukcesu.
Jak obiecał, tak zrobił. Dał więcej niż 30% dzisiaj. <laughs> Marek Wolny, mistrz Europy Open. Jak się czujesz?
Oj, wspaniale, wspaniale. Nie wiem, co powiedzieć tak naprawdę. No, ciężko. Można powiedzieć, że czekałem na to całe 10 lat mojej kariery seniorskiej, ale nie byłem na to gotowy i no jeszcze nie wiem, co czuję tak naprawdę. No ciężko powiedzieć. Fajnie, fajnie, na pewno super. <laughs>
Dzisiaj wielki dzień. Która walka sprawiła ci najwięcej trudności?
Chyba pierwsza. Trzeba było się troszeczkę jeszcze przetrzeć, rozhulać, a potem to już no, robiłem, co potrafię, także no, nie kalkulowałem dzisiaj.
A jak odczucie po finale? Kontrola czy były jakieś problemy?
Genten mi trochę popsuł plany, ale to chyba jednak ten... Wszyscy wiedzą, jak ja walczę, że ja walczę czasami troszeczkę emocjami, także rozrzucałem te łapki troszkę mocniej. Czy ten pierwszy czój był potrzebny? Nie wiem, nie czułem tego. No ale potem już czułem, że po prostu no, chłopak chce to po prostu przeżyć, tak? Także czułem tą dominację, że no dzisiaj jest mój dzień po prostu.
Co dalej?
Odpoczynek, święta, potem Göteborg, Mistrzostwa Europy w kwietniu i potem Mistrzostwa Świata Open, wiadomo.
To już koniec Mistrzostw Europy Open, które odbyły się w tym roku w Polsce, w Warszawie. Z pięknym, przepięknym polskim akcentem, bo Marek Wolny został mistrzem Europy Open. Niesamowity sukces. Oprócz niego Marta Lubos, brązowa medalistka Mistrzostw Europy Open, więc można te zawody podsumować jednym wielkim słowem, którym jest oczywiście sukces. Co możemy powiedzieć więcej? Turniej świetnie zorganizowany, przepiękna oprawa, zresztą jak zawsze na Kokoro Cup. Mistrzostwa Europy były również odsłoną 15 tego turnieju. Dziękujemy organizatorom za zaproszenie i widzimy się na kolejnych zawodach ze świata Kyokushin.